Witam na kanale HardReset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zmienić jakość tekstur w grze LEGO Worlds. Więc żeby to zrobić, pierw oczywiście trzeba wejść do opcji, które mamy tutaj. Następnie szukamy ustawienia obrazu. Jak jesteśmy już w ustawieniach obrazu, trzeba znaleźć następnie ustawienia jakości tekstur, które są oczywiście tutaj. Jest to piąta opcja od góry. Mamy ustawione jako wysoka. Klikając lewym przyciskiem myszy, możemy ją oczywiście zmienić albo na niską, albo na wysoką. Żeby potwierdzić nasz wybór, klikamy akceptuj i w tym momencie tekstury są na jakości niskiej. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych poradników.